Netflix się nie zatrzymuje i przerabia kolejną kultową grę w formę animowaną, w formę japońskiej animacji. W przypadku akurat serii Devil May Cry, no jest to bardzo osobiste uczucie, bo jestem z tą serią od samego początku, czyli od pierwszej części wydanej jeszcze na PlayStation 2, więc jak tam ten Netflix się spisał? Zaraz wam o tym powiem. Serial Devil May Cry opowiada historię niejakiego Dantego, jeszcze nieopierzonego łowcy demonów. I może nasz srebrnowłosy chłoptaś nie ma zbyt wiele doświadczenia, ale nadrabia to charyzmą, więc w sumie to wszystkie demony, które napotyka na swojej drodze, nie mają większych z nim szans. No ale wiadomo, sytuacja musi się jakoś skomplikować, a komplikuje się, kiedy do gry wchodzi tajemnicza postać o twarzy królika wielkanocnego? W sumie zbliża się Wielkanoc, więc nie wiem, czy tutaj twórcy specjalnie tak użyli takiego właśnie antagonisty. Może po prostu Japończycy, którzy tworzyli to anime, nie lubią Wielkanocy. Ale nieważne, ów królik jest demoniczny i chce oczywiście sprowadzić na świat zagładę, no bo co innego. A uda mu się to, kiedy otworzy wrota do specjalnego wymiaru, właściwie wrota do samych piekieł, które to zaleją nasz ziemski wymiar. No trzeba przyznać, że fabuła nie należy do zbyt skomplikowanych, ale przynajmniej nie przeszkadza ona w efekciarskich scenach akcji, których w tym serialu jest po prostu multum. Twórcy nie chcieli adaptować żadnej gry, chociaż wzięli i zaczerpnęli sobie z trzeciej głównie części. W sensie postać Dantego jest wyrwana bardziej z trzeciej części niż z pierwszej, czy chociażby piątej. Czyli jest młody, zawadiacki, jeszcze nie ogarnia do końca, o co tam z nim chodzi, z jego przeszłością, dlaczego kiedy ktoś mu robi dziurę w klacie, potrafi się szybciutko regenerować niczym jakiś Deadpool albo Wolverine. Ale no widzę tutaj, że twórcy właśnie chcieli pójść tego takiego głupkowatego, bo Dante, jako młody Dante, no to jest taki, wiesz, rzuca sobie jakiś one-liner, odstrzeliwuje tam jakiegoś demona i gada jakieś pierdoły, tak, które niekoniecznie są zabawne, ale są takie urocze. Ja lubiłem tego Dantego z trzeciej części, bo tam głównie właśnie pojawiał się młody Dante, który był, no bo to był prequel. Trzecia część była prequelem do jedynki i dwójki, zwłaszcza dwójka. To się działa lata, lata po i zresztą firma, która wyprodukowała Capcom, to się nie przyznaje w ogóle do tej dwójki, bo to był straszliwy paszkwil. Po świetnej jedynce nagle ta dwójka była straszliwie złą grą. Ale sam serial opowiada bardzo prostą historię.
Strona techniczna Devil May Cry, no to jest zawsze dosyć subiektywne, no bo znam dużo osób, która jest kompletnie uczulona na tą japońską kreskę tak zwaną. Ja natomiast lubię oglądać czasem dobre anime i pod względem technicznym to wygląda w porządku. W sensie jest to serial bardzo dynamiczny, ale nie brakuje tutaj klatek na sekundę, więc wszystko ogląda się płynnie. Jedyny zarzut, który mam właściwie do tej strony wizualnej, to używanie 3D, podczas kiedy większość animacji jest 2D. No bo wiecie, Dante bardzo ładnie narysowany, jego koleżanka bardzo ładnie narysowana, a tutaj jakiś demon zrobiony w 3D. Albo na przykład pościg na jakiejś autostradzie i wszystko wygląda fajnie, dynamicznie, ale w tle po prostu jakieś klocki, które mają udawać budynki zrobione w 3D. No ja osobiście mam do tego awersję i nie lubię, kiedy łączymy animację 3D z 2D, zwłaszcza że zazwyczaj jest to robione tylko i wyłącznie po to, aby zmniejszyć koszta tej produkcji, więc nie przykłada się do tego aż takiej dużej uwagi. No i właśnie podobnie to wygląda w Devil May Cry, ale tak jak mówię, raczej jakieś 80, 85, a może i nawet 90% tego serialu jest rysowana i jest to animacja płynna. No i też na przykład zmiana charakteru niektórych postaci. W sensie mamy tutaj postać, która w grach też się pojawia, ale to jest kompletnie inna postać. Ona wygląda tak samo. Postać Lady, tak się nazywa w grach. Ona wygląda tutaj tak samo, też ma różne kolory oczu, tą samą fryzurę, no wygląda tak samo, ale to jest kompletnie inna postać, w sensie jej backstory, to kim ona jest w tym świecie i tak dalej. Chcieli wprowadzić jakąś taką, wiecie, twardą babkę, bo akurat w serii Devil May Cry jest dużo twardych kobiecych postaci, które w dodatku też wyglądają dosyć, że tak powiem, wyzwolono, ale tutaj stwierdzono, że dobra, weźmy kogoś, ale no zróbmy z tej postaci kogoś innego. Trochę tego nie rozumiałem, po co, czemu nie można było po prostu stworzyć jakiejś nowej bohaterki, tylko wzięto design bohaterki znanej z gry. Znaczy ja wiem po co, ale nie klei mi się to specjalnie w tym momencie. Ale też masa easter eggów, masa odniesień do innych gier Capcomu, na przykład do Resident Evil, co jest takim rzucone tylko w jednym tekście, ale jest takie ciekawym rzuceniem w tym jednym tekście. Street Fighter, no jest trochę tego, no i masa, masa takiej dziaderskiej muzyki, bo to już wiecie, ja już jestem dziad, ale to taka muzyka mojej młodości. Limp Bizkit, Papa Roach, Green Day. No to jak ja słyszałem te kawałki, to mi się, wiecie, Imprezy pierwsze przypominały, bo to były te czasy, kiedy ja właśnie słuchałem takiej muzyki. Byłem ogromnym fanem Limp Bizkit, który tutaj w ogóle jeden ze swoich, nie może moich ulubionych kawałków, ale takich, który przeszedł do mainstreamu, czyli Rollin' jest tutaj w openingu do tej serii. Więc dużo takiego łechtania mojego po prostu dziaderskiego, wiecie, dziaderskiej duszy wychowywanej właśnie w latach 90. Ale ten serial to jest prosty serial. W sensie tam fabuła to jest to prosta, złe demony, trzeba je pokonać, bo jak nie, to tam wpadną i nam tutaj rozpiżdżą cały świat, więc trzeba ich powstrzymać. Ale ten film, ten serial nie zwalnia tempa. Te 8 odcinków to po prostu pach, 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 akcja, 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 akcja. Nie ma czasu na nudę, nie ma czasu na jakieś przegadywania, smęty, jak to czasami na przykład w Castlevanii były takie odcinki, gdzie były mocno przegadane i tak trochę się wlokły. Nie, tutaj nikt się nie bawi tam, że o, dobra, tu jest jakaś skomplikowana fabuła i w ogóle jakieś dylematy bohaterów i ten. Nie, trzeba rozpierdzielić wszystkich. I te akcje wyglądają fajnie, wygląda to w porządku, tak jak mówię, do tego 3D się trochę czepiam, ale ogólnie rzecz biorąc to jest taki serial, który po prostu jest, ktoś powie, że pusty, no bo właśnie tam nie ma za wiele pod tą warstwą fabularną, to znaczy w tej warstwie fabularnej tylko jest ta właśnie warstwa efekciarska, wizualna, taka jak w sumie jest Dante właśnie w tym serialu, główny bohater. Ale mnie się to podobało. I zakończenie jest takie, że z pewnością chcieliby stworzyć kolejny sezon, więc mam nadzieję, że na tyle się obejrzy ten serial, że po prostu ten kolejny sezon zobaczymy. Netflixowy Devil May Cry jest na pewno znacznie lepszą adaptacją niż ta pierwsza, którą pamiętam jeszcze, że była nawet u nas w Polsce wydawana na DVD. Tamta była przeokrutnie nudna i jakaś taka bez polotu. Tutaj natomiast Netflix zaprezentował nam coś, co na pewno trzeba nazwać, że jest dużym polotem, bo akcji tutaj jest co niemiara. No nie ma tutaj kiedy się nudzić. Natomiast scenariusz jest dosyć pretekstowy, ta historyjka jest taka, jakby mógł wymyśleć jakiś pięciolatek, ale widać, że twórcom po prostu przyświęcały tutaj inne cele. Po prostu zrobić serial napakowany muzą, która daje kopa, scenami akcji, które dają kopa. I jak dla mnie na tym etapie to wystarczy. Nic wybitnego, ale oglądało mi się to nadzwyczaj przyjemnie. Dlatego dla Devil May Cry sezon pierwszy w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo DMC to pyszny serial.
Ciekaw jestem, jak troszeczkę młodsi widzowie będą to odbierać, no bo oni nie będą mieli tych zachwytów nad odniesieniami do jakichś starszych gier, nad muzyką z lat 90., właśnie tą rockową. I myślę, że przez to część osób może stwierdzić, że to taka właśnie wydmuszka, ale bardzo efekciarska wydmuszka. I ja sobie zdaję z tego sprawę, że nie ma tam za wiele, nie jest to, wiecie, tak nabudowany świat jak właśnie w Castlevanii, bo tamten nawet jak były takie nudniejsze odcinki, takie powolniejsze odcinki, to jednak to nam nabudowywało ten cały świat, ten cały lore, zależności między tymi bohaterami. No tutaj tego za wiele nie ma, tutaj jest rozpierducha i też jest fajnie. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, czy oglądaliście DMC Devil May Cry, jak wam się podobał, komentarze są wasze, a ja poproszę was o zostawienie łapek w górę oraz subskrypcji, jeżeli materiał wam się podobał. Trzymajcie się, kłania się Ormando, do następnego, cześć.